Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Kornelia i Języki Świata. Wakacje u babci Lali w Grecji zawsze były pełne słońca, owoców figowych i śmiechu sąsiadów, którzy codziennie zapraszali Kornelię i jej rodziców na coś słodkiego. Dom babci stał na wzgórzu nad błękitną zatoką, a wkoło pachniało ziołami, oliwkami i gorącym piaskiem. Kornelia uwielbiała ten klimat, choć czasem się nudziła. Miała 10 lat, bujną wyobraźnię i notes, do którego zapisywała wszystko, co ją dziwiło. W tym roku postanowiła zbadać strych babci. Kornelciu, tylko ostrożnie, zawołała babcia Lala, podsuwając jej świeżo upieczone ciastko z orzechami. Ten strych nie był otwierany od czasów, no, pewnie zanim się urodziłaś. Tym bardziej muszę go sprawdzić, uśmiechnęła się dziewczynka. Drabina na strych skrzypiała przy każdym kroku. Kurz tańczył w promieniach słońca, a w powietrzu unosił się zapach starych książek, suszonej lawendy i przygody. W kącie pod grubym kocem Kornelia zobaczyła małą drewnianą skrzynkę. Miała wypalony znak, ucho i pióro. Podniosła wieko i zobaczyła słuchawki. Stare, ciężkie, z dużymi nausznikami, obitymi czymś jak miękka skóra. Na kablu zawieszona była mała karteczka, wyblakła od czasu, dla tego, kto potrafi słuchać, a nie tylko słyszeć. Mruknęła Kornelia. Tajemnicze. Bez większego namysłu założyła słuchawki na głowę i wtedy bum! Świat na moment zawirował. Dźwięki, które wcześniej były szumem wiatru, nagle zaczęły brzmieć jak słowa. Giasu koricimu, powiedział głos zza okna. Kornelia wybiegła na balkon i zobaczyła sąsiada Janisa. Ale teraz rozumiała go? Cześć, dziewczynko, usłyszała go po polsku. Widziałem cię na strychu. Znalazłaś coś ciekawego? Tak, odpowiedziała niepewnie Kornelia. I czy ja właśnie rozumiem po grecku? Janis się uśmiechnął. A może po prostu słuchasz sercem? Zeszła na dół i poszła z babcią na rynek. Po drodze słyszała rozmowy w co najmniej 5 językach. Niemiecki, włoski, francuski, nawet coś, co brzmiało jak japoński. I wszystko rozumiała. Sprzedawca pomidorów mówił do kolegi po rumuńsku. Ta dziewczynka przypomina mi moją siostrę z dzieciństwa. Pani przy stoisku z ziołami rozmawiała po arabsku z córką. Uważaj, kochanie, mięta łatwo się gniecie. A turysta pytał w hiszpańskim akcentem, gdzie znajdę najbliższą plażę? Kornelia nie tylko to słyszała, rozumiała wszystko. Babciu? Zapytała później, siedząc z nią pod oliwką. Znalazłam na strychu stare słuchawki. Kiedy je włożyłam, zaczęłam rozumieć wszystkie języki. Czy to możliwe? Babcia Lala zamilkła na chwilę. A potem powiedziała coś, czego Kornelia się nie spodziewała. Och, Więc to jednak się stało. Myślałam, że już nie zadziałają. Co zadziała? Te słuchawki były prezentem od mojego dziadka, twojego pradziadka Eliasza. Podobno stworzył je ktoś, kto twierdził, że język to nie tylko słowa, ale emocje. Jeśli nosi je osoba o czystym sercu i ciekawości świata, zaczyna słyszeć języki tak, jakby wszyscy mówili jednym głosem. Kornelia spojrzała na babcię oszołomiona. Ale co mam z tym zrobić? Coś bardzo prostego, uśmiechnęła się babcia. Użyć tego daru tam, gdzie najbardziej jest potrzebny. I los nie kazał czekać długo. Następnego dnia na plaży w zatoce słychać było zamieszanie. Ktoś wołał o pomoc. Kornelia podbiegła i zobaczyła małą dziewczynkę siedzącą sama na piasku. Płakała i mówiła w języku, którego nikt nie rozumiał. Tylko Kornelia mogła zrozumieć. Zgubiłam mamę. Mama miała czerwony kapelusz. Gdzie jest mama? Kornelia uklękła obok niej i powiedziała spokojnie: Nie martw się, pomogę ci ją znaleźć. Z pomocą ratownika i słuchawek, które nadal miała w plecaku, Kornelia przetłumaczyła wszystko. Mama dziewczynki była Niemką. Odnaleźli się po kilkunastu minutach. Mama płakała ze szczęścia. Kim ty jesteś, skarbie? Zapytała. Jak mogłaś to zrozumieć? Mam dobre słuchawki, uśmiechnęła się Kornelia, ale czuła, że to dopiero początek. Bo coś mówiło jej, że te słuchawki przyciągają nie tylko języki, ale i niezwykłe przygody. Po wydarzeniach na plaży Kornelia zaczęła traktować słuchawki jak coś więcej niż tylko dziwny wynalazek z przeszłości. Zaczęła je nosić w plecaku codziennie, tak na wszelki wypadek. I miała rację. 2 dni później babcia zabrała ją do ruin starożytnej świątyni, tuż za wzgórzem nad zatoką. Greccy przewodnicy oprowadzali turystów i opowiadali o mitach, bogach i zaklęciach zapisanych w kamieniu. A tutaj, wskazała babcia, stał kiedyś amfiteatr, w którym ponoć każde słowo wypowiedziane z serca było słyszane w każdym języku. Kornelia uniosła brwi. Serio? Przynajmniej tak mówi legenda. Zeszły do amfiteatru. Kornelia usiadła na najniższym stopniu i założyła słuchawki. Najpierw słyszała wiatr, potem cichy śpiew cykad, a potem głos, ale nie z tego czasu. Pomóż mi, usłysz mnie. Ktoś. Kornelia zamarła. Spojrzała na babcię, która robiła zdjęcia wyżej. Dziewczynka przymknęła oczy i znów skupiła się na głosie. Kto mówisz? Zapytała szeptem. Jestem głosem zapomnianym. Słowa mnie wiążą. Słuchaj sercem. Rozsypane języki trzeba znów złożyć w jedno. Głos był jak echo wiatru mieszający różne języki. Portugalski, hindi, swahili, ale dzięki słuchawkom Kornelia rozumiała go jako jeden spokojny przekaz.
Co mam zrobić? Zapytała cicho. Odnajdź Księgę Głosów. Jest tu, w tym świecie, ale nie można jej przeczytać wzrokiem. Tylko ten, kto słyszy wszystkie języki sercem, może ją otworzyć. Trzy znaki ją wskażą. Pierwszy znajdziesz dziś wieczorem w miasteczku rybackim. Słuchaj rozmowy, której nikt inny nie usłyszy. Głos zamilkł. Kornelia otworzyła oczy. Czuła, że to nie był sen. Wieczorem po kolacji Kornelia udała się z rodzicami na spacer do pobliskiego portowego miasteczka. Stoiska z rybami, sklepiki z pocztówkami i zapach grillowanych ośmiornic unosiły się w powietrzu. Turystów było pełno, a gwar rozmów wypełniał każde przejście. Nagle usłyszała coś dziwnego. Za straganem z ceramiką kłóciły się dwie osoby. Ale niezwykłą kłótnią. To był dialog w języku, którego nikt nie używał od tysięcy lat. Starożytna fenicjańska mowa. To niemożliwe, szepnęła Kornelia. Ale słuchawki na jej głowie cicho zaszumiały. Słowa znów stały się zrozumiałe. On ją ukrył, mówił niski głos. W mieście miedzi pod złotym dachem. Księga Głosów nie może trafić w niewłaściwe ręce. Ciszej, szepnęła kobieta. Ktoś może nas usłyszeć. Kornelia schowała się za filarem, serce jej waliło. Ale wtedy kobieta odwróciła głowę i spojrzała prosto na nią. Ona ma słuchawki. To ona. Dziecko ze słuchawkami. Zanim Kornelia zdążyła zareagować, dwoje rozmówców rozpłynęło się w tłumie. Zachwiała się, ale ktoś ją złapał. Starszy mężczyzna z dredami i kolorową koszulą. Spojrzał na nią łagodnie. Spokojnie, nazywam się Pantelos. Jesteś Kornelia, prawda? Skąd pan wie? Bo cię szukałem. Mówią, że słyszysz więcej niż inni. A ja wiem, gdzie jest drugi znak. Kornelia spojrzała mu prosto w oczy. Księga Głosów istnieje naprawdę? I świat bardzo jej potrzebuje. Ludzie przestają się słuchać. Mówią, ale nie rozumieją. Kłócą się, bo nie próbują usłyszeć serc innych. A co ja mam z tym wspólnego? Masz słuchawki babci Lali. A to znaczy, że jesteś tą, która usłyszy. Pan Telos podał jej mały medalion. Był zrobiony z czegoś przypominającego bursztyn, ale wewnątrz poruszały się litery w różnych alfabetach. Grecki, arabski, japoński, braille. To drugi znak. Trzeci przyjdzie sam. Zanim zdążyła coś powiedzieć, Pantelos zniknął w tłumie. Po prostu rozpłynął się wśród przechodniów. Kornelia wróciła do domu z głową pełną szumu i pytania, co się stanie, gdy znajdzie trzeci znak? Noc była cicha. Nawet cykady, które zwykle grały bez końca, jakby zamilkły w oczekiwaniu. Kornelia leżała w łóżku babci Lali z medalionem w dłoni, a słuchawki wisiały na krześle obok. Miała wrażenie, że litery w bursztynowym medalionie oddychają. Układały się w słowa, które jeszcze nie istniały. Czekały na ostatni znak. Trzeci przyjdzie sam. Przypomniała sobie słowa pana Telosa. Zasnęła, ale jej sen był dziwnie jasny. Śniła o linii ludzi mówiących w różnych językach. Mały chłopiec z Peru, kobieta z Indii, dziewczynka z Nigerii. Wszyscy mówili coś innego, ale rozumiała ich doskonale. Każde zdanie brzmiało jak muzyka, ich słowa tworzyły rytm. A potem z nieba spadł liść. Złoty, świecący, usiadł jej na dłoni i szeptał w języku, który nie miał liter, tylko emocje. Obudziła się nagle z mocnym uderzeniem serca. Na parapecie leżał liść. Złoty, tak jak w śnie. A w środku, malutkimi literami, było tylko jedno zdanie. Po grecku: księga słucha tych, którzy słyszą. Kornelia wiedziała, że to trzeci znak. Ubierając się, usłyszała babcię w kuchni. Dziś jest pełnia, powiedziała. Dobrze na spacer po wzgórzach. Sama o tym myślałam, odpowiedziała Kornelia, chowając słuchawki, medalion i liść do plecaka. Wzięła latarkę i ruszyła na wzgórze, gdzie kiedyś stał amfiteatr. Wszystko było zalane srebrnym światłem księżyca. Na środku sceny leżała księga gruba, zakurzona, ze skórzaną okładką i zamknięciem w kształcie ucha. Kornelia podeszła ostrożnie, słysząc, jak słuchawki w jej torbie cicho brzęczą. Gdy je założyła, świat się uciszył. Całkowicie, a potem szept. Znalazłaś mnie. Słyszysz? Tak, odpowiedziała cicho Kornelia. Ale nie wiem, jak cię otworzyć. Wypowiedz słowa, które nie mają języka. Wypowiedz to, co czujesz. Kornelia zamknęła oczy. Pomyślała o babci Lali i jej ciasteczkach. O kobiecie z plaży i dziecku z Niemiec. O śmiechu tatusia, kiedy zapytał, skąd zna tyle słów. O panie Telosie, o dźwięku fal i o tym, jak bardzo chciałaby, żeby wszyscy ludzie świata umieli się rozumieć, nie tylko słowami, ale sercem. Chcę tylko, żeby wszyscy siebie słyszeli. Naprawdę, szepnęła. Księga zadrżała. Medalion w jej torbie zaświecił. Liść na dłoni uniósł się w powietrze i opadł na okładkę księgi, która rozsunęła się bezszelestnie. Strony księgi poruszyły się same. Z każdej strony unosiły się litery. Greckie, arabskie, chińskie, hebrajskie, polskie, esperanto, ale nie układały się w słowa. Układały się w muzykę. Kornelia słyszała śmiech dziecka, płacz noworodka, szelest wiatru, bicie serca. Dźwięki, które zna każdy człowiek, niezależnie od języka. I wtedy księga przemówiła głosem wielu języków naraz. Jesteś tą, która usłyszała. Dzięki tobie języki nie zapomną o sobie nawzajem. A kiedy ludzie zapomną, jak słuchać, twoje słuchawki przypomną im, że nie trzeba znać słów, by rozumieć serce. Światło z księgi rozbłysło. Kornelia czuła, że coś się zmienia. W niej, w powietrzu, w czasie, a potem wszystko zgasło.
Obudziła się na wzgórzu o poranku. Księgi nie było, liścia też, ale słuchawki leżały obok niej. Lśniły czysto, kabel był nowy, a w środku nie było już tylko słów. Była muzyka. Wieczorem wróciła do babci. Jak było na wzgórzu? Zapytała Lala z tajemniczym uśmiechem. Słuchają mnie, nawet jeśli nic nie mówię, odpowiedziała Kornelia. A ja też słucham, bardziej niż kiedykolwiek. I tak Kornelia odkryła, że słuchawki ze starego strychu babci Lali to nie zwykłe gadżety z dawnych czasów, tylko prawdziwy skarb dla ucha i serca. Ich pomocą nauczyła się rozumieć ludzi nie tylko po francusku, japońsku czy grecku, ale tak naprawdę głęboko, jakby słuchała duszy, a nie języka. Bo przecież nie chodzi o to, żeby mówić pięknie, tylko żeby słuchać mądrze. I chociaż nie każdy ma takie słuchawki, to każdy może spróbować po prostu słuchać. Zasubskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz więcej takich magicznych przygód. A jeśli masz pomysł na własną bajkę o tobie, twoim imieniu albo twoim gadającym chomiku w czapce detektywa, napisz w komentarzu. My zrobimy resztę.